Hej, hej, witam w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Valhalla, Świt Ragnaroku. Jesteśmy w trakcie polowania na Malvigr, jedną z jotunek, której e, Hugru pożądamy do naszego, do naszego eksperymentu, ale bardziej rytuału. E, ostatnio poznaliśmy historię wykucia Mjolnira, jak tutaj Loki oczywiście musiał mieszać szyki. A teraz się udamy w kierunku, udamy się w kierunku poszukiwanej jotunki. Tutaj byliśmy ostatnio. Ale muszę jakoś chyba zjechać tu w kierunku rzeki, bo... No tak, bo tu jest pasmo górskie. I tak po prostu sobie nie przejadę. Więc chodźmy tutaj do tego miejsca. I potem, i potem pojedziemy, znaczy będziemy przy rzece, to wezmie, wezwiemy sobie naszą załogę. I popłyniemy po prostu wzdłuż rzeki. Będzie chyba wygodniej. Chciałem mówić, co to za dziwny dźwięk, a to przecież te... To przecież te, te, te kwiaty z hugrem. Takie wrażenie, że występują częściej niż e, rzeczy do leczenia. I tu jest zadanie. Ale...
Obey your master or I'll melt you into a sword, you bastard!
It can't be.
Ciężka kawaleria.
You stand no chance against
There, there, Gullinbursti.
Okej.
You're all right.
Okay.
You're all right. I'm here now. And I'm in need of your aid.
Dobra, warto tu było przyjechać.
Be calm, my friend.
Dostaliśmy potężnego dzika.
I am your master now.
Dostaliśmy potężnego dzika. Dobra. E, <laughs> no tego się nie spodziewałem kompletnie. Dobra, to przyzwiemy sobie... Yy, przyzwiemy sobie naszą tutaj łódź i popłyniemy. A no tak, bo przecież tu jest trochę jak rzucanie pokebolem. Że rzucamy drewnianym modelem i się pojawia nasz okręt. Tylko dlaczego tak daleko? Halo?
Konungur okkar frækinn.
Dobra, płyniemy w tą stronę.
No, take the mast down.
Sigluþr niður!
Sing us a song.
W sumie w podstawce ta mechanika pływania y, drakkarem była bardzo ciekawa. Ale
Set the mast
We can
mam takie wra-
up.
use the sail here, Eivor.
Ale mam takie wrażenie, że była bardzo niewykorzystana.
Sail!
Jednak.
Catch the wind!
Że, że jednak mogli to lepiej zrobić. Bo tu jest miejsce najazdu. Co tu najechać? Możemy najechać w sumie. Będziemy, zdobędziemy sobie krzem w sumie. Nie brzmi to źle. Van Green. Dobra. Mylna w Dorgarze. Dobra, ile tu mamy tych miejsc do zbierania rzeczy? Co najmniej dwie rzeczy to są do zebrania. A, bo to taka wyspa jest, dobra. Dobra. Myślisz, że mnie ta zwykła strzała zabije? Halo. Ty już walczysz z Bogiem Bogów, gościu. Dobra, idziemy w tym kierunku. Nie ma co zwlekać jakoś specjalnie. Bo to są i Jotuny, czy Jotunowie, i Muspelowie. To jest akurat ciekawe. Że są i Jotunowie, i Muspelowie w jednym miejscu. Kolego, z czym ty do mnie tutaj startujesz? Dobra. Hmm. Jedyny chyba minus, minus tych wszystkich przeciwników, że jakby są nowe modele, modele tych przeciwników, a to jednak wciąż są ci sami przeciwnicy co z podstawki. Mimo wszystko, czy to się jakoś da inaczej wejść? No i tu jest zamknięte, tu jest zamknięte, no co jest? Będzie jakoś fabularnie się to otwierać? Mam nadzieję, że... A, tu chyba da się wejść tędy, dobra. Ale... O. Że jakby to są te same archetypy przeciwników, co... Co, co jakby w podstawce, nie?
Here! Give me a hand!
Dobra. No i pięknie. Zapas krzemu. Tu jeszcze ma gdzieś być krzem ponoć też. Tu przed nami. Czy ono się na mapie pokazało ładnie? Tak, pokazało się na mapie. Dobra. O! Witamy su- subskrybentów.
Może teraz pokażę.
I... Od czego? I... Po prostu odświeżyłaś, czy coś innego zrobiłaś? Że się udało, udało się to zrobić. Okej, dobra. Jestem w sumie ciekawy. Jasne, dobrze, dobrze. No dobra. Słucham. Cóż to za info? Czemu do dziesiątego czerwca? W sensie, co jest dziesiątego czerwca? Film wychodzi? A, a nie wyszedł? Nie no, szósty chyba już wyszedł, tylko jest na B B C. Tylko jest na B B C, mi się wydaje. Że go nie ma na Netflixie po prostu, jest na B B C po prostu po angielsku, bo ja widziałem, że jakby robią napisy do anglojęzycznych wydań. No, to, to nie, to po prostu on już jest, tylko że nie jest, nie jest jeszcze jakby dostępny w Polsce, tak? Bezpośrednio. No to spoko, będziemy oglądać. Nie widzę przeszkód. Dobra. Tutaj gdzieś jest ten. Tu mamy nagrodę, w sensie mamy wzór tatuażu. Tu mamy skarb taki ogólny. No i jeszcze będzie, jeszcze będzie film kinowy, który będzie takim zamknięciem wszystkiego, to znaczy, który będzie, który będzie zawierał finałowe zakończenie, tak, gry. Tego, co mi wiadomo.
O, nowa animacja, spoko. No Peaky Blinders. No bo szósty sezon serialu jest ostatni, ale będzie jeszcze film kinowy. Ej, tfu, zakończenie filmu, no. No, bo to... Myślałem o jednym, a... Dobra, więcej krzemu. I tutaj jeszcze gdzieś powinien być, nie? To będzie ten u dołu. Tylko co z tego, że całą wioskę, czy całą wioskę, całą osadę tutaj wybiliśmy?
Hey, come here a moment.
Potrzebuję wsparcia, halo. Się kurde w bunkrze zamknęli. Dobra, nie zrobię takie numery. A tu już jestem w stanie samemu je otworzyć, nie? Od tej strony. No dobra, można i tak. Dobra. Mylna splądrowana. Mamy do wydania też umiejętności, czyli nie wydania, to kupienia nowe umiejętności. Eee, to tak, lecimy. Obrażenia krytyczne, ciężki miecz, krótki miecz i potem pójdziemy w tą stronę do tej umiejętności. I potem w to, czyli tak raz, dwa, trzy, cztery poziomy są potrzebne, żeby to zrobić. Czyli jeszcze skarb pokazuje. A tu. Tkanina, dobra. I stąd możemy popłynąć. W sumie to tutaj, do tego, może do tego miejsca. Dobra, chodźmy tu na dół. Wezwiemy sobie nasz okręt. Czy oni tu ładnie przepłyną? Nie przepłyną, dobra, to idźmy tak. To nie ma sensu. dziewięćset metrów to nie jest tak daleko. A tu jest chyba... Jest i nasz dzik bojowy.
Dzik bojowy. Były wilki? Były wilki, nie? I teraz nie wiem, bo yy, według plotek według plotek zakończenie fil-, jakby zakończenie zakończenie Peaky Blinders w formie tej właśnie filmu miałaby się dziać w czasach mniej więcej drugiej wojny światowej. Bo jakby chyba ten... Serio, wilki ze mną są... Nie, to rysie są jeszcze lepiej. Bo bodajże ten, ten najnowszy sezon się jakoś ma dziać przed, w tych czasach przed drugą wojną światową. No, tam trzydziesty, trzydziesty chyba szósty, ósmy rok, jakoś tak, nie wiem dokładnie. No bo... No bo pierwszy sezon się zaczyna, jest po pierwszej wojnie światowej. No i z każdym sezonem tam on, one się dzieje na przestrzeni, na przestrzeni zawsze zwykle jakiegoś, jakiegoś czasu, tam kilku lat, no więc, więc, ale no nie wiem, bo my oglądaliśmy tylko pierwszy i początek drugiego, więc na razie nie jesteśmy aż tak bardzo zorientowani. No. No i on w pierwszym, pierwszym sezonie jako bohater ma coś koło trzydziestu, trzydziestu, prawie, albo trzydziestu, trzydziestu lat równo, albo coś pod trzydziestkę. No, no i Arthur jest od niego chyba rok czy dwa starszy, ale... Znaczy nie, no to w sensie to, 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 to jakby no w pierwszym sezonie była taka namiastka, tak? A, to jeszcze. No bo w sumie jakby no poza tym, że jest po wojnie, no to wiadomo są, są jakby y, ludzie z Irlandzkiej Armii Republikańskiej, czyli w sumie takiej organizacji, która była trochę, trochę taką organizacją pół, półterrorystyczną, walczącą z, z koroną brytyjską bezpośrednio, nie? Chociaż metody ich były no właśnie terrorystyczne w dzisiejszej nomenklaturze. No i też jest początek rewolucji bolszewickiej, nie? W sensie nie początek, tylko jakby ta rewolucja dociera na zachód. Więc, więc pytanie, co tam jeszcze będzie. No zakładam, że pewnie coś będzie, nie wiem. No bo, bo te wąsy ma, no. Jak facet ma wąsy, to wygląda na starszego. Ja też jakbym zgolił tą brodę, to bym wyglądał, jakbym miał, nie wiem, z dziesięć lat mniej.
Nie no, u- uwierz mi, że jakbym zgolił tą brodę, to bym wyglądał na dużo młodszego. Bo jak miałem wtedy ten zabieg z tym migdałkiem, yy, to naprawdę różnica jest... Różnica jest <laughs> duża. A, no był krach, tak? Na, na Wall Street. No to właśnie też mi się wydaje, że to, to, to powinno być. Można podjechać sobie, bo to jest blisko. <laughs> No tak, bo wczoraj, wczoraj, wczoraj po klatce chodził... Chodził, zakładam, że albo, albo jakiś hydraulik, bo kogoś chyba jest remont się dzieje na klatce, albo pan z wodociągów i pytał, czy mamy dostęp do głównego zaworu wody. No i, i, i otwiera Ola i słyszę, słyszę, słyszę tam dzień dobry, dzień dobry. Czy jest ktoś dorosły w domu? No ja sobie mówię, no ładnie. Bo myślałem, że może liczniki wody będą spisywać, bo czasami to się zdarza, bodajże raz w roku, czy tam, czy tam, czy tam dwa razy do roku, że chodzą i rzeczywiście spisują faktyczne pomiary liczników. No. Nie, no ale finalnie, finalnie wyjaśniliśmy, że no nie mamy dostępu do licznika wody w żaden, w żaden, żaden sposób, czy tego, tfu, głównego zaworu. No. I poszedł, ale no.
This gemstone might be important.
No dobra. Możemy jechać w kierunku misji. <clears throat> Tutaj musimy się udać, ale to może już po misji. Także historie, historyjki, nie? Hmm, Okej. Okay. To, to, to jest to miejsce, do którego chciałem ostatnio z góry zeskoczyć, ale się upadliśmy niefortunnie dość. Wow, tam jest jakaś brama.
These rugged views. They remind me of when I once roved the land with Frigg. The cool nights spent together beneath the stars. She enjoyed the solitude as much as I.
Czy, czy Frigg to jest ta babka z God of War'a? Ta, ta
And the trouble and danger even more. And then came
matka Baldura, która potem nas znienawidziła? Czy mi się coś źle kojarzy?
taking Freya as my bride. It helped end that strife.
Czy to jest brama do Jotunheimu tutaj?
Ended many other things too. What trickery is this?
To wygląda jak brama do Jotunheimu generalnie.
So, the traitors have been betrayed.
A, dobra, to była Freya, dobra. O nie! No nie, serio! Każdy, kto się z nami gdzieś komunikuje, kończy w ten sposób.
They had hoped that by serving you up, I would Clearly a misapprehension on
Albo z podciętym gardłem, albo powieszony.
Yet here I am, served up.
If I were here for you, High One, I would have brought an army. No. Suttungr will have his vengeance. But not here.
No Sutungra już raz pokonaliśmy, nie? W podstawce.
I know why you have come.
I klasnęła w ręce i wiatr ustał, czyli dźwięk wiatru.
I have a bone to pick with you. After what you did to my son Vidar, I must.
Vidar put up an honorable fight.
That is not what I heard.
Do not believe the stories.
Upon his return, too weak to stand, he squirmed like a worm caught in the sun.
<laughs> You should have seen me. My acolytes had to carry me home on their backs. No. Your boy fought well.
Is that why you spared his life?
It is. But you aren't here to avenge Vidar's honor. You have come to steal my Hugr. And I intend to stop you.
Generalnie teraz Odyn zachowuje się jak
How do you know this?
Aesir.
trochę taki czarny charakter jednak, nie?
You and Loki are both mad.
Bo jednak robi złe rzeczy, żeby tylko uratować Baldura.
And Hiroki is just as bad.
W sensie jakby no...
And Thor is so stupid he might as well be mad. You spread chaos wherever you go. Yet, you are all known quantities to us. Surtr is not. He rarely emerges from Muspelheim, and when he does, he shares little with us.
No kto by pomyślał dokładnie, nie?
Thus, while here, I have sent my spies to learn what he plans, beyond wiping out the dwarves like he did the elves of Alfheim.
Szpiedzy z krainy deszczowców.
What do you know of his plans?
I know that he found a powerful elven relic, and that his minion, Calder, was tasked with finding the Hugrs necessary to sustain it.
No, Kaldor już nie żyje.
That Calder is now trapped within said relic, and that you would have me join him.
I must trade the Salakar for my son.
You, the one who almost killed Suttungr for his meat, will hand over a legendary relic, take your son and leave. Just like that.
No to prawda akurat.
Put your mania aside, Havi. Work with me. Together we will foil Surtr's ambitions.
Aha.
I cannot take the risk. With each breath, Baldur is a step closer to death.
No zamiast posłuchać rozsądku, nie?
I was a Terran once. But we must look beyond ourselves. For the good of all.
We have spoken long enough.
No nie, czemu?
Come! Inflict a fate worthy of death, or die trying.
Szybka jest.
Vidar tried something similar when he and I fought. I assume he learned it from you.
Dobra. Czy <gasps> ona się sko- skopiowała przypadkiem? Czy mi się tylko wydaje? Tak, są, są w dwóch sztukach jakby. Dobra, muszę się skupić na tej, na tej prawdziwej. A, skup się na atakach, Boże. Fajny soundtrack jest. Ała. Dobra. A, a.
You are the greater one. But this is not the right result. Do what you came here to do. Get on with it, blind one! End my misery!
Możemy tego nie robić? Chyba nie ma takiej opcji.
Oh, Ymir, true father, my body comes to you, sent by the same imposter who claimed your own. As for my Hugr, do not weep for me. I do not deserve this.
No, you do not.
No niestety, tutaj Ubisoft w tym miejscu w tym miejscu bardzo bezpiecznie gra, że jest tak oskryptowane, nie ma żadnych wyborów i tak dalej. Byłoby ciekawiej, nie? Na pewno. Gdyby ta fabuła była jednak wielowątkowa. Czy wielowarstwowa może bardziej, nie wielowątkowa. A tak, to odgrywamy to, co jest zaplanowane, nie? I zbyt dużego wyjścia nie mamy.
Malvigr was right. I must find out more about the summer girl.
Niedokończony list Malvigr.
Perhaps Hyrrokkin. I've seen nothing of her since I arrived in Svartalfheim.
Co się dzieje? <gasps> Ej, to nas zabije.
Ivaldi. Maybe he still lives in one of the other shelters.
Okej, nie, nie mogę tu stać przy tej bramce, bo to mnie...
I must seek him out. Can't get through. Could be on the other side. What must I find to get me through?
Czy to nie, nie takie hop siup, żeby tu przejść, bo to nas zabije. A czekajcie, jakbym był Jotunem... Czyli jakbym miał moc Jotunów, to mógłbym tutaj chyba wrócić, mi się wydaje. Bo wtedy by nas traktował Jotuna, to wiecie co? No chodź do nas tutaj. Potrzebuję mocy Jotuna. Ale najpierw się udam tutaj. To jeszcze w, w ramach tego odcinka. Bo wydaje mi się, że z mocą Jotuna będzie się tam dało przejść. Ale to jest tylko taka robocza teoria. To jest tylko taka robocza teoria. W ogóle mam do wydania punkt umiejętności znowu. A, dobra. Jesteś tutaj. No chodźże! To dzik jest dziki, dzik jest zły. Dobra, muszę teraz tak stąd wyjechać. Yy. A czekajcie, to nie jest moc, to co ja mam, to nie jest moc Jotunów? Czekajcie. Ej, ja to mam, dobra, czekajcie, mogę to sprawdzić, nieważne. Znaczy to jest, tak jak mówię, robocza teoria. W ogóle, w ogóle stąd wychodzą patrole, teraz zauważyłem. Ale to jest chyba taka sugestia, co trzeba zrobić, żeby się móc dostać. Więc po prostu potrzeba... Dobra. No, jesteśmy Jotunem teraz.
Can't get through. Could be on the other side.
Czy...
What must I find to get me through?
Wolniej tracę życie, ale wciąż nie przejdę tędy. Czyli nie do końca. Bo już myślałem, że to może właśnie kwestia zamiany w Jotuna, ale no nie. No niestety, dobra, no trudno. A to wiesz co, nie, no może było ciemno, ale no... Nie zwróciłem uwagi, przynajmniej nie widziałem. Hmm. No to sprawdzę sobie za chwilę. Kiedy to było? Dawno temu? Czy jak teraz próbowałem tu wejść do tej bramy? Bo... To sobie to sprawdzę, jak to skończymy nagrywać.
Wiadomo, ja się teraz muszę udać w ogóle, poza tym, że tu na północ jadę po to jedną rzecz. O, w ogóle tu mamy kolejnego do zabicia. To nie zrobiłem się jotunem. To ja sprawdzę potem, wiesz, bo, bo nie wiem teraz. Bo nie jestem dokładnie pewny. Dobra, to będzie pod koniec, to nie będzie problem to sprawdzić. Dobra, dzikiem tak się wygodnie nie podjeżdża pod górkę, jak się okazuje. Hmm. To jest w ogóle fragment nowego soundtracku. Takie proste w sumie, bo jakby no dużo się nie różni od podstawki, nie? Ten soundtrack, ale fajnie, że są nowe, nowe dźwięki dorzucone. Zawsze na plus. Dobra, tak po prostu tu... Serio to tylko takie, takie pierdoły są? Nie ma tu ża- żadnego wartościowego super czegoś? To trochę mi gra tutaj zbejtowała chyba, żeby tutaj wchodzić tak do góry. No ale dobra, przynajmniej mamy zebrany ten kamień. No dobra, to słuchajcie. Mm. Będziemy się w tę stronę kierować na pewno. W tą stronę się będziemy kierować, bo tu, tu jest kolejny ten, kolejne schronisko. Ja chciałbym je sobie odblokować. Więc to może nie być głupi pomysł. Także, także będziemy się tutaj kierować w tą stronę z południa. Także dzięki za oglądanie tego odcinka i co? Słyszymy się już w kolejnym. Także do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!